Cześć siemanko, z tej strony MotoFanPRL. W dzisiejszym odcinku chciałem wam pokazać, ogar już jest rozłożony. Rozkładałem go w niedzielę, nie, w sobotę go rozkładałem. Trzy godziny mi to zajęło, no ale rozłożony został jeszcze tylko wahacz do zdjęcia. No i ogólnie już będzie wszystko. No i dzisiaj ogólnie razem z wami zdejmę górę silnika. Zobaczymy, jak tam to gra wszystko. Bo ogólnie będą wymienione łożyska, simeringi yy, na, w całym silniku. No i tam kilka innych części, kondensator i takie tam. Yy, ogólnie pod koniec remontu już ogar miał naprawdę bardzo mało mocy. Po polach to trzeba było na jedynce się odpychać nogą, bo po prostu sobie nie radził. Więc sobie zobaczymy, w jakim stanie jest cylinder, bo pewnie to tego wina lub yy, właśnie łożysk. Ale nie tylko łożyska i takie tam będę wymieniał, bo mam tutaj takie rzeczy też jak łańcuch sprzęgła na przykład, no i kilka innych rzeczy. A więc co, widzimy się, jak już na imadle dam silnik. Dobra, także silnik już jest postawiony. No i co, już sobie zdejmiemy go silnika. Ogólnie głowicę jeszcze będę zmieniał, dlatego że tutaj jeden ząbek już odpada, a drugiego nie ma, bo jak kiedyś jechałem po polu, to, było, to jak wjechałem w dziurę, to błotnik tak poszedł, że ten zębatkę trzeba już wymienić. Nie wygląda to za ciekawie. Więc jeszcze zobaczymy popychacz sprzęgła. Nie no, popychacz jest jeszcze dobry, nie ma żadnych wytarć. Więc jego się jeszcze zostawi. Tutaj karter ma jedno pęknięcie, tutaj wiecie, gdzie jest to blokowanie, no ale nic nie wpada. Więc okej. Więc już lecimy się za rozbieranie. Najpierw zdejmę głowicę. Zobaczę, jak to wszystko wygląda. Później odkręcę gaźnik, no i cylinder się zdejmie. Dobra. Więc teraz rozkręcam. Najpierw tutaj. Krzyżem to też rozkręcę. W razie czego, żeby nic nie uszkodzić. O! Śruby stoją. Chyba nie ruszę jedną ręką. Dobra, mam przygotowany W D czterdzieści, bo inaczej tego nie ruszę. Już zapsikam wszystkie. A jedna. Tutaj druga. Dobra. Trzecia. No zastane są strasznie pordzewiałe. Zobaczymy, za ile ruszą. Ok, powinno wystarczyć. No i może już będzie dobrze. Zobaczmy. Tutaj klucz taki. O. Bierzemy. O, poszło. Dobra, jedna poszła. Już sobie je poluzuję, no i poza kamerą <clears throat> odkręcę już do końca. Czy no mogę w sumie na, na waszych oczach, nie ma z tym żadnego problemu. Może przynajmniej będzie odcinek trochę dłuższy, żebyście mieli co oglądać. Rozdejmujemy głowicę. Ja się martwię, co tutaj będzie, szczerze. Jeszcze się nie odkręciło.
Szpilki za ciekawie nie wyglądają z tym, jak tam patrzyłem, jak to wszystko pordzewiało. Dobra. Nie, jeszcze się nie odkręciła. To chyba jest ta dłuższa nakrętka. Trzeba dłużej kręcić. Dobra. Poszło. Teraz kolejna. No, trochę to nudne jest na stówę, no ale zawsze były tam trzyminutowe odcinki, teraz może będzie jakiś dłuższy. No dobra, w sumie zrobię to poza kamerą. Jak jeszcze powiem, że ostatnio głowicę ściągałem w tamtym roku, co czyściłem po prostu tłoka trochę i, i komorę spalania ogólnie, więc nie, wcale nie, nie będzie tak, że jest jakaś mega brudna. Ogar może z pięćdziesiąt kilometrów przejeździł od tamtego momentu, resztę stał albo po prostu, no po prostu nie był używany. Bo ja tutaj nie mam aż tak dużo dróg do nabijania tylu kilometrów. On tutaj nie za dużo jeździ, ale w wakacje, nie powiem, no dosyć długo nim jeździłem. Dobra, to już jest ostatnia śrubka. Mało się wykręca. Dobra. Ostatnia śrubka poszła. No i chwila prawdy. Zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Głowica wygląda na to, że palcami zejdzie. Ta idzie. Dobra. Chwila prawdy. trzy, dwa, jeden. No, głowica nie jest aż tak zawalona, bo jak mówiłem kiedyś, to czyściłem ją w tamtym roku. Tutaj cylinder. Jak to wygląda z cylindrem tutaj. No tutaj kamera słabo to łapie, ale nie no, nie jest aż tak brudno. Progu. Jest delikatny próg, ale mam na zapas cztery cylindry. Się wybierze jakiś najlepszy. Ogólnie teraz widzicie, jest tłok na maksa do dołu. I no jest na fulla otwarty kanał. Kanały płuczące też, czyli tu było dobrze wszystko dobrane. Tłok też wcale nie jest jakiś mega ubrudzony. Czekajcie. Ja wezmę śrubokręt i wam ruszę trochę tym tłokiem. Tutaj zakrzywkę. Dobra. No ciężko jest jedną ręką. Czekaj to. Bierzemy. O, nie pójdzie chyba dalej. No ale widać przynajmniej, że tłok nie jest jeszcze aż tak brudny. No ale no nadaje się raczej do czyszczenia. Pytanie, w jakim stanie też będą pierścienie, bo to też ma e, duże znaczenie. Ja sobie wezmę klucz ósemkę. Czekajcie, tu jest, tu jest ósemka. Ósemka, tak. Sobie odkręcimy gaźnik.
O. Dokręcony porządnie. Gaźniczek. Czekajcie, chyba w złą stronę w ogóle kręcę, no. Dobra. Więc widzimy się, jak popuszczę już te śruby. Tak szczerze to głupi jestem, bo przecież zdejmę cylinder bez zdejmowania gaźnika. Trzeba trochę go tutaj... O! Idzie. Poszedł. Cylinderek tutaj schodzi. No i tak, tutaj mamy cylinder... Tłok. Jaki cylinder? Tłok mamy. Hmm. Tu ma trochę przepalenie. Tutaj jest delikatnie przepalony, czyli pierścienie raczej do wymiany pójdą. Najprawdopodobniej. Od spodu, kurczę. Tutaj to solidnie. No to będzie trzeba ten. Zobaczmy, czy jest luz na sworzniu. Sworzeń schodzi luźno. No to nieźle. To się nie dziwię, że to mocy nie miało. No. Lipa. Luz na sworzniu. Teraz pytanie, jak z wałem. Tutaj to musi być luz na boki, ale góra dół to się sprawdzi, jak już tłok będzie zdjęty. To może w następnym filmie, choć nie wiem, czy będę to nagrywał. Ale mi się wydawało, jak rok temu składałem, znaczy no na stówę był prosty wał. Nie było żadnych z nim problemów. Ale jak jest teraz, to nie wiem. Jakieś śmieci na tym tłoku, ale luz jest na sworzniu. Dobra, a więc to było raczej na tyle. Możecie napisać, czy podobają wam się takie odcinki z zdejmowania na przykład czegoś. Yy, jak tak, to napiszcie, czy chcecie jeszcze jakiś odcinek. Tutaj zobaczmy. O. Czy chcecie jeszcze jakiś odcinek? No i jak tak, to nagram. Ogólnie... O! Wał chodzi opornie. No, czyli pewnie łożyska na wymian- do wymiany są. Opatrzcie. No, no dobra. Więc to było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Sorry, że ostatnio w ogóle nie było odcinków na temat właśnie rometów i takich tam. No ale nie miałem za bardzo co nagrywać. Jeszcze tak wam od razu z automatu powiem, że jeśli chodzi o takie rzeczy chromowane, kierownica, jakieś tam koła i inne takie rzeczy, to już zabrałem do polerowania. Już są wypolerowane. Ta, tak samo głowicę już mam wszystko. Cylindry to mam tam w szafie schowane.
Tu są to też, ale tu są od Rometa zero dwadzieścia trzy. No i cóż, yy, mam nadzieję, że jak się zrobi z tym ogarem, to zyska mocy. Bo kiedyś było tak, że po remoncie yy, miał tyle mocy, że ze mną i z moim tatą wtedy łącznie sto dwadzieścia kilogramów ciągnął mnie właśnie z tatą na trzecim biegu pod lekką górkę. W sensie, że nie ma, nie ma tam z górki, tylko jest pod górkę. No i a teraz to masakra, w ogóle nie miał mocy. Znaczy, no ja się nie dziwię, jak patrzcie. Luz na sworzniu. O. Świetnie. No i w dodatku jeszcze wał się ledwo rusza. Dobra. Więc już nie będę wam już głowy zawracał. Jest dziesięciominutowy film, chyba pierwszy na tym kanale. No i cóż, cześć.